Były zdjęcia, a teraz filmik nagrywamy. Tu żeśmy znaleźli takie skarby.
Tu, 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 tu.
Plastelina.
No to jest skrzynka geocaching.
Dobra. Otwieramy. Ale jest tutaj. <laughs>
Różnych.
No co, trzeba coś też zostawić i napisać.
Ja nie mam niczego, także.
No, żadnych podarków to nie wyciągamy.
Tylko popatrzymy.
Tu dużo ludzi, popatrzcie, wpisało się.
Każdy coś zostawił.
No. Nożyczki ktoś zostawił. Dobra. Tutaj lista i ołówki dwa.
No i trzeba się do listy dopisać, że tu ja byłem i się podpisałem.
Tak. Ja niżej podpisany. Orzeczenia składamy. Logbook.
No, log.
Kto to założy? O, patrz, położenie dokładne. Mszana wieża. Kubuś.
FTF, plastelina, kredki ołówkowe,
Kubuś. Tu nasz piesio Kubuś.
No nie będziemy sprawdzać, co tutaj jest, bo czasu
kalendarzyk,
Nie.
niewiele.
temperówka nawet.
No chyba tam jest, bo tam widać, że jest.
Akurat nic żeśmy nie wzięli, ale
To, co tu jest, to nie, okularów sobie nie wziąłem i to jest 25.05, to teraz ktoś tu wykopał.
Data. Mhm.
20. Ktoś.
Co tu pisze? Masz, wpisujcie się, ja nie będę się tu podpisywał.
Ja się wpiszę, bo ja tam zainstalowany.
Aha, tu jest dekielek, na dekielku pisać można.
Aha, bo tu się jeszcze trzeba wpisać, co się zostawiło.
No. Zostawiam telefon typu Nokia.